Witam wszystkich! W dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie pizze szybko dostępne. Co mam na myśli? Takie, na które podjeżdżasz na przykład na stację benzynową, czekasz dwie trzy minuty i dostajesz gorącą pizzę. Czy smaczną? Nie wiem. Zaraz zobaczymy, sprawdzimy. Poszukamy sobie punktów, w których gotowa pizza czeka na Ciebie albo w witrynie, albo zamrożona, jest na świeżo, odgrzewana i leci do Ciebie. Także zapraszam na film, a obok mnie instrybutor. Tutaj nie strzelaj, bo wybuchnie. Lecimy. Chodźmy sobie tutaj na bok. Zobaczcie, przyjaciele, tutaj po drodze od razu mamy drive'a, żeby zagryźć, jak będzie niedobre. Będzie czy nie będzie taka potrzeba? Jak myślisz?
Ja myślę, że, że będzie.
Że będzie.
No.
Chodź tutaj na murek, na słupek sobie wejdziemy. Ale wiesz co? Mam taką refleksję. Tak teraz biorąc tą pizzę i patrząc na ten cały proces przygotowywania tego wszystkiego, jeszcze zanim ją otworzymy i spróbujemy, to wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie pizze przygotowywane na szybko, które są gotowe i gdzieś czekają, to to jest najlepszy patent. Mrożona, dobrze zrobiona pizza, ładnie upieczona od dołu, wstępnie wszystko zapieczone, potem na to nakładamy mozzarellę i jakieś składniki, mrozimy, to było zamrożone, jak widzieliście, i wtedy pod każde zamówienie wyciągamy i pieczemy. Tam trzy cztery minuty trzeba poczekać. Zobacz, jak to wygląda. Coś takiego na Shellu kiedyś jedliśmy. Jak dostaliśmy to, to była tragedia. Ktoś, kto to przygotowywał, źle to podpiekł, czy nie było jakiejś temperatury, czy coś, nieważne, ale ser w ogóle nie był roztopiony. Trochę słabo to wtedy wypadło. Dzisiaj robimy drugie podejście. To jest taki odcinek, w którym sobie właśnie testujemy takie pizze nie sieciówkowe, nie lokalowe, tylko takie, gdzie wchodzisz gdzieś i w ciągu kilku minut ją dostajesz. Praktycznie wyjętą albo na świeżo z witryny i upieczoną na stacji benzynowej, w sklepie. Dobra, zaczynamy od Shella. Pizza za trzydzieści złotych. Pizza, pani powiedziała nduja, pizza nduja. Co tutaj dostaniemy? Takie coś. <laughs> No, spodziewałem się.
What the hell?
<laughs> Co tutaj się zadziało? Może ktoś był głodny, ale się skapnął, że jest kamera, lepiej nie jeść. I co my tu mamy? Zobacz, bo tu się, tu się dzieją ciekawe rzeczy ogólnie. Tu masz nduję, masz jakiś, widzę, ser wędzony, to jest chyba scamorza i co? I mozzarella. Trzy składniki do tego ciasto. Powiem szczerze, że jak na ilość, jaką tutaj otrzymujemy, no to cena trochę, trochę droga ogólnie. Nie jest to tania, tania taka szybka przekąska. Już ile? Do, dołożysz, stary, sześć, siedem, osiem, czasami no to maksymalnie dziesięć złotych. Siadasz w pizzerii w ciepełku i jesz sobie już porządną, fajną pizzę. Ta pizza ma ile? W okolicy dwudziestu dziewięciu do trzydziestu centymetrów, wydaje mi się. Pewnie jest to trzydzieści dwa, ale dlaczego bym ją zjadł? Bo już widzę, że ona ma fantastyczne naprawdę ciasto. Tutaj to nie ma w ogóle żadnych wątpliwości i też jak sami obserwujecie, wuja, i oglądacie, to ciasto, które tutaj trzymam w ręku, jest to najlepsze ciasto spośród wszystkich pizz mrożonych, gotowych, jakichkolwiek tylko kiedyś mieliśmy okazję próbować. Dlatego tutaj mega szacun, mega duży plus. Jest zapieczone od dołu. Widać, że jest to jakaś taka bardziej masowa produkcja, jest to pieczone chyba na jakiejś takich siateczce albo w piecu przelotowym. Szedł jak w fabryce, to chyba przelotówka to musi być. Ale zobacz, bo będę się tym zachwycał tutaj, bo myślę, że nic lepszego dzisiaj raczej nie dostaniemy. Zobacz na to nabomblowane, napowietrzone ciasto. To jest tak jak w tych topowych, najlepszych pizzeriach, które, które odwiedzamy, które Wam pokazujemy. Tutaj mega, mega szacun, mega plus. Zaraz sobie spróbujemy, jak to jeszcze będzie smakowało. Nie jestem trochę co do jednej rzeczy tylko przekonany. Ja bym tą pizzę podpiekł nieco dłużej, tak żeby bardziej się ta mozzarella roztopiła i tanduja przede wszystkim też. Jest bardzo dobrze.
Kurde, stary, to jest dobre. Ciasto jest petarda w połączeniu z mozzarellą. Trochę nie jestem przekonany do tej ndui, nie jest ona wystarczająco upieczona tak jak lubię, ale dobra, próbujemy. Jest dużo lepiej niż wygląda, naprawdę. Nie wiem, czy wy też tak macie. Ja osobiście, jeżeli chodzi o te rzeczy na stacji benzynowej, jedyne co to czasami wleci hot dog albo zapiekanka. Te burgery, ta cała reszta jakoś mnie nie przekonuje. Jakość, smak tego jedzenia to nie dla mnie. Szczególnie też te pizze. Ja tego zawsze jak potem w następnym potem pojedziemy na Orlen, widząc tą pizzę, wchodząc na Orlen i widząc tą pizzę w tej witrynie, która czeka na podpieczenie, mam wrażenie, że, że za każdym razem spotykamy się z tą samą pizzą, że ona tam leży już od miesiąca, po prostu leży, leży, czeka. Jest takie, źle to wygląda. A tutaj? Naprawdę super zaskoczenie. Teraz jak już to jem, to rozumiem, dlaczego te trzy dychy. Jest to nadal drogo, oczywiście. Znaczy jak na danie typu takie fast food, typu ze stacji benzynowej, uważam, że jest to nadal dosyć sporo. Gdyby to kosztowało dwadzieścia złotych, byłbym zachwycony. Żeby się mieściło w jakiejś takiej granicy przyzwoitości dań gotowych, ale nie czuję się, żeby to były pieniądze wyrzucane w błoto. Tutaj chyba nie ma aż takiego przypadku też. Ludzie, którzy to świta mi po głowie i wydaje mi się, że ludzie, którzy prowadzą lokal w Warszawie, Ciała Tutti, produkują tą pizzę. Tak gdzieś coś zasłyszałem, że to oni są odpowiedzialni za tą produkcję. Kiedyś te pizze wyglądały troszeczkę inaczej, były takie z taką zieloną etykietą do zdarcia. Były też dostępne w sklepach online, można było to zamówić szczególnie w Warszawie. Teraz nie wiem, czy to jeszcze, jeszcze w ten sposób funkcjonuje i istnieje. Myślałem, że w ogóle z tego się wycofali. Byliśmy na jednym Shellu w Sopocie i tam pani powiedziała, że nie mają w ogóle pizzy, że temat generalnie zdechł, ale naprawdę... Ale jest inaczej i fajnie, że ktoś przeciera taki szlak jakościowe, smaczne. A, a jestem pewien, że to oni robią, możecie mnie wyprowadzić z błędu w komentarzu, a jeżeli to wy, to bardzo pozdrawiam, robicie dobrą robotę. Bardzo fajnie przypieczone ciasto, ale szczególnie to, co jest charakterystyczne i ważne, to niemalże każdej takiej dobrej pizzy, to to nabomblowane i napowietrzenie. I w ogóle smak tego ciasta. Pomijając już fakt, że nie do końca jest ona przypieczona w niektórych miejscach tak dokładnie, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ja bym na przykład u siebie w lokalu czegoś takiego bym nie wypuścił, ale wiadomo, nie jesteśmy w pizzerii, jest to produkt taki fabryczny, bardziej przemysłowy, gdzieś tam sobie na jakiejś linii to leci produkcyjnej, nie wszystko też można dopatrzeć. Jeżeli by to było bardziej przypieczone, była naprawdę petarda, a i tak czuję się, jakbym był w takiej dobrej pizzerii. Jadł fajne, fajną pizzę, naprawdę. Jeden z moich ulubionych serów, taki fajny serek podwędzany, osobiście bardzo go lubię. No jak wiecie, jestem ogromnym fanem chrupiącego ciasta. Napolitana oczywiście też zawsze chętnie wleci, ale chrupiące ciasto to liga, to petarda. Wojciechu, czy ty masz ochotę spróbować tej pizzy? Bo naprawdę warto.
Zimny już trochę. Ciasto jest spoko, nie? Dobra. Jest w miarę spoko. Ciasto jest takie napompowane fajnie, puszyste, więc to, to, to jest mega git. Myślałem, że to będzie taki zakalec, bo ja, ja tym ciepłą, ja jadłem zimną, więc jakby ona już jest taka trochę dla mnie gumowa, ale składniki są całkiem spoko, ser jest git. Duja nie jest jakaś mocno wyrazista, ale też jakoś nie jest taka, żeby mnie mm, odpędzała od siebie. Mm, jak na taką pizzę typową ze stacji, wydaje mi się, że spoko, ale to co wujas powiedział, czyli trzydzieści złotych za tego placka, jak masz możliwość dopłacić sobie dziesięć piętnaście złotych i pójść gdzieś obok do pizzerii, tak jak my w tym przypadku moglibyśmy pojechać sobie, nie wiem, dziesięć piętnaście minut stąd I bylibyśmy w dobrej, po prostu fajnej pizzerii, no to lepiej pojechać do takiego miejsca i kupić sobie porządnego placka.
Ale wiesz co, jakby nie ma, nie ma takiego totalnego rozczarowania. Nie jest tak, że dostajesz jakąś paszę i szczerze mówiąc, ja ogólnie jeżeli chodzi o takie różnego typu jedzenie, jestem dosyć wybredny, muszę wam przyznać. Lubię zjeść dobrze, lubię zjeść jakościowo. Nie muszą to być mega rarytasy, ale lubię jak jedzenie, które jest przygotowywane, jest przygotowane poprawnie. Ciasto dojrzałe, schabowy dobrze rozbity, nie gumowaty, nie żylasty. Wiecie, o czym mówię. I w tym przypadku muszę naprawdę pochwalić ten produkt. Nie będziemy go oceniać w jakiejś tam skali, bo to nie o to chodzi, ale myślę, że gdybym naprawdę był głodny i nie miał nic po drodze, wolę zdecydowanie zjeść taką pizzę niż hot doga albo zapsę. No to tak. No to, no to tak. <laughs> Wszystkim, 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 wszystkim dobrze znany i kochany Orlen. Mamy tutaj pizzę. O Jezu. No nie, i właśnie to jest to, o czym mówiłem, dlaczego tej pizzy nigdy sam z siebie bym nie wziął i nie zjadł nie do testu. Ta pizza leży w witrynie, przesuszona całkowicie, nieprzykryta, bez żadnego opakowania takiego, właśnie żeby nie wysychała. I teraz zobacz, ten widzisz ten ser? On nawet nie jest w stanie się roztopić wtedy. On się wysusza i pali, zobacz. Śmierdzi strasznie, takim spa- spalenizną wysuszoną taką. Pokaż tą pizzę, w ogóle to jest przykład, jak nie robić pizzy na stacji benzynowej i w ogóle, nigdy, nigdzie. Wiesz, stary? Ja nie wiem, czy gościu, który na przykład podawał nam tą pizzę, <laughs> czemu nie, nie jest w ogóle głupio, czy... Ja rozumiem, że mają takie standardy, procedury z góry narzucone, ale mi było głupio coś takiego wydać w ogóle. Mmm. Wiesz, jak to pachnie? Jak zostawisz otwartą wędlinę w lodówce na kilka dni i to salami całkowicie zjęczeje, nabierze powietrza, utleni się tak jakby, jest takie nieświeże już mocno. Właśnie tak to pachnie. Nie wiem, w cholerę czasu musiało to tutaj to leżeć, ale to nie jest... Fu! <coughs> Za dwadzieścia złotych czuję naprawdę, jakby ktoś w mordę strzelił. To jest absolutnie produkt do poprawy. Takie coś w ogóle nie powinno nigdzie, nigdy wyjść do klienta. Totalna kompromitacja, totalna lipa. No co można tu zmienić? Słuchaj, bierzesz taką pizzę na produkcji, pakujesz ją w woreczek i wakumujesz. Fakt, że ciasto będzie wtedy trochę ściśnięte, ale to nie szkodzi, bo widzisz, ciasto i tak jest... O, zobacz, widzisz, to wszystko spada. Teraz no nie lubię jedzenia marnować, do tego szkoda mi, ale no niestety ja, ja nie będę tego jadł, bo jest to nie do zjedzenia. Widzisz, jest typowa, sztywna taka guma poprzedniej pizzy, fajna, napowietrzona struktura, tak jak to powinno wyglądać w poprawnej pizzy, dobrej. No typowa taka masówka, nikt się do tego nie przykłada, nikt o to nie dba, a szkoda, bo pizza to jest rzecz, o którą należy dbać, którą należy dobrze robić, celebrować. Jest to świetne danie. Tu niestety wszystko w zasadzie, co się dało zepsuć, zostało zepsute. Słabe ciasto, wysuszony ser, który się nawet nie roztopił. Może nie fatalne, ale takie nieświeże salami, które po prostu śmierdzi. Nie wiem, czy nawet tego nie zareklamować i nie zażądać zwrotu pieniędzy, słuchaj. <laughs> No tak, idziemy, chodź. Pani co, ja w taką sprawę chciałem zwrócić tą pizzę, oddać. Bo jest bardzo niedobra, jest źle zrobiona, to nie jest w ogóle produkt, nie powinien wyjść taki, takie coś. Wysuszony ser, nieświeże salami. Mi to po prostu, nawet nie chcę tego jeść, mi to...
Broń Boże, nie mam pretensji do Państwa, już jakieś procedury wręcz i tak dalej, ale no to jest taka lipa, że tak się nie... Tak, z pozycji zamrożonej? Dobra, dobra. Tutaj naprawdę bardzo Pana pozdrawiamy, super, mega sympatyczny. Już nam wytłumaczył, o co chodzi. Zrobił nam tutaj pizzę, która nie była rozpakowana, która nie leżała w tej witrynie, która poszła prosto zamrożona do pieca. I może o to chodzi, tak to powinno wyglądać, słuchaj. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Bęk, za dwie dyszki, taki placek mrożony, nie z witryny. Już jest nieco lepiej, co? No ten ser nie powala, widzisz, to jest taki utwardzany tłuszcz. <laughs> Mozzarella dalej jest wysuszone jak cholera, jakbyś takie, wiesz co? Jakbyś takiego ziemniaka startego star na pizzę i go zapiekł. Coś takiego, takie <laughs> placki ziemniaczane. Ale pachnie już to dużo lepiej. Wypieczenie tej pizzy od dołu jest naprawdę fajne. Tu mi się bardzo, bardzo to podoba. No i pachnie dużo lepiej, już nie ma zapachu takiego zjemczałego, nieświeżego salami. Ale też co, co jaka mi myśl nachodzi? Czy nie można by tak jak w Azji na przykład, słuchaj, że nie leżą ci rzeczy w witrynie, tylko przed restauracjami, masz taką gablotkę, masz pozycję w menu, słuchaj, i takie rzeczy zrobione z jakiegoś takiego wosku, pomalowane, takie do prezentowania, żeby, żeby tak to może, kurde, rozegrać, że sobie leżą kompozycje fajne i ty wtedy wiesz, co zamawiasz, nie marnujesz żywności, też nie dostajesz takiego dziadostwa z tej, z tej, z tej witryny suchego, nie? Nie chcę się ciągnąć, bo nie ma co się tam ciągnąć, nie? Jak jest tłuszcz utwardzany, trudno. Zacznijmy sobie od ciasta, od brzegu, do tej przyjemniejszej strony i chyba smaczniejszej. Takie słabe bym powiedział. Karton, smakuje dosłownie, zobacz. Jedno i to samo. <laughs> To się wytnie. Bez kitu tą pizzę możesz zjeść z kartonem, nie będziesz czuł różnicy żadnej. <laughs> No, nawet bardzo głodny na gaz, jakbyś wjechał, stary człowieku, nie, mówisz, o kurwa, gdzie karton? <laughs> No, no nie chcę tego próbować, no ale muszę. Tak wam powiem szczerze, że nie ma krzywdy. Jeżeli traficie na to pikantne salami w połączeniu z ciastem, poziom jakby zasolenia się wyrównuje. I to nawet smakuje. Salami jest dosyć, troszeczkę takie słonawe, fajne, zapieczone. Jak dla mnie, nie wiem czy dla was też to widzicie, całą tą frajdę z jedzenia psuje ten ser. To jest dziadostwo, to jest po prostu coś, czego nie powinno, uważam się, dawać ludziom do jedzenia. Lipa totalna, jak pokazała poprzednia stacja, można serwować coś dobrego. Z chęcią bym jednak dołożył tą dychę, jak byłbym w trasie, jeżeli chciałbym zjeść sobie pizzę, albo coś właśnie takiego w miarę już znanego, pewnego, co wiem, że mi będzie smakowało, dołożyłbym tą dychę i zdecydowanie zjadłem to, co mieliśmy okazję jeść przed chwilą. To jest po prostu bardzo, bardzo słabe. Jeszcze taki szybciutki komentarz do akcji sprzed chwili, bo tutaj kolega powiedział, jak już wyłączyliśmy kamerę, jechaliśmy, że na pewno ktoś się do mnie przyczepi, że po co ty to zwracałeś, że co ty robisz i tak dalej. Ten. A ja mówię, słuchaj stary, jest tak i myślę, że powinniśmy się wszyscy tego nauczyć, że jeżeli dostałeś coś, co jest nie tak, coś, co jest źle zrobione, coś, co jest dziadostwem, naprawdę masz prawo to zwrócić. Jesteś klientem, stary, dostajesz albo jesz i czujesz, że to jest lipa, że ci nie smakuje, bo jest niedobre, coś jest tam nie gra oczywiście, nie dlatego, że tobie po prostu nie smakuje. Uważam, że powinniśmy bez problemu zwracać. Gość jest zawsze naprawdę na pierwszym miejscu i najważniejszy. Byliśmy jeszcze na B P, byliśmy na Circle K i na Moja, nigdzie tam nie trafiliśmy pizzy, dlatego jedziemy do ostatniego chyba miejsca, w którym dostaniesz taką pizzę w dwie trzy minuty, gotową, zrobioną, oczywiście prosto z pieca, żabka. No co tutaj mamy, jak to wygląda? Zobacz, najwięcej sera ze wszystkich pizz.
Salami. Ona jest właśnie robiona mrożona i w tym szybkim piecu, który na szybko ją robi, konwekcyjno-parowy, używana. Nie wiem, co to, to jest, o takie coś tutaj. <laughs> Jakieś pikantne coś, takie posypane wszędzie i się przypaliło. Cholera wie. Zobacz, czy to nie mogło być trochę bardziej dopieczone? Czy jak na produkcji to idzie, to co? Raz jest przypieczone, raz nie. No, dla mnie osobiście jest to trochę za blade. Jakby mam wrażenie potem jedzenia takiej niedopieczonej kluchy, czego osobiście naprawdę bardzo nie lubię. Ogólnie w smaku to jest ok. Parę dni temu nagrywaliśmy shortsa, też akurat z pizzy żabkowej. I tam dostaliśmy jeszcze bardziej bladą pizzę na dole, która naprawdę, akurat braliśmy margaritę, która mi osobiście kompletnie nie smakowała. Mam nawet wrażenie, z tego co pamiętam, że ser nie był tak fajnie roztopiony jak tutaj i chyba było go troszkę mniej. Ta pizza takim średnia, średnia była, ta jest dużo lepsza. Tutaj o dziwo. Ciasto nawet, nawet. Takie drożdżowe, wiadomo, taki, taki chlebkowaty troszeczkę ten brzeg jest. Jak dla mnie najlepsze ciasto oczywiście na Shellu. Tamta pizza naprawdę z przyjemnością zajadałem się. Tym ciastem było odpowiednio dosolone. Czuć, że było takie wypracowane, przepracowane, urosło. Tutaj produkt taki fabryczny robiony trochę na szybko. W zasadzie jest to bardzo, bardzo bliski taki kuzyn, można powiedzieć, brat typowej takiej klasycznej mrożonki. Z tą jednak różnicą, że ta pizza spędza w tym piecyku konwekcyjno-mikrofalowym dwie i pół minuty, przez co zupełnie inaczej się piecze, nie wysusza się tak. No co mogę więcej powiedzieć? Zapłaciliśmy za nią najmniej, akurat osiemnaście złotych. Jeżeli macie aplikację, zapłacilibyście piętnaście. Czy ja bym chciał to zjeść i kiedykolwiek powtórzyć i nazwać, że zjadłem pizzę i być zadowolony? Szczerze mówiąc, nie. Jedyną taką typową mrożonką, która mi osobiście na przykład bardzo smakuje i wchodzi, to jest ta pizza Kizo. To jest jedyny produkt, który z tych mrożonek, jak też mogliście zobaczyć na filmie, naprawdę oddaje, naprawdę można to, można to jeść ze smakiem, jest doprawiony, jest fajnie dopracowany. Tutaj taka mega średniawka. Jak komuś nie zależy, co je, chce zjeść po prostu pizzę, czyli coś, co ma ciasto, jakiś tam podkład, ser i salami, to będzie zadowolony, jak za osiemnaście złotych. Jeżeli szukasz czegoś smacznego, to jednak musisz iść do dobrej, klasycznej pizzerii. Pozdrawiam.